Witajcie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam dla Was Subway Surf, jakoś tak. I już zaczynamy grę, nie wiem czemu. Rozalka u mnie, no to była tak, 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 tak powiem w skrócie. Ja się przycisz swoje, bo cała nasza tutaj teraz wszyscy grają. Ja się gra, ja gram, Rozalka gra, ja się przycisz.
A! Nie mogę. O dobra, już tyle. Ja szesnastkę mogę.
Dobra, lecimy.
O dobra, kolejne radio!
Jasiek, bo ja nagrywam, a ty mi zakłócasz.
Ej, kolejne radio dostałem.
A co, kogo to obchodzi?
No bo ja zbieram na tego...
Radio. Ten, ten pan...
A tego.
Co? Ha?
A to mi trzeba...
E, mam w ogóle luskę, luskę, luszkę, luszkę.
Ja też mam Lucy, nawet, nawet mam kosmitę. Ja też mam kosmitę. Mogę nawet kupić kogoś za...
Ej, słuchajcie, czasami ja miałam tak, że muszę się zabić, bo nie mam innego wyjścia.
No właśnie, u mnie też tak jest. No bo to jest za trudne.
U mnie przed chwilą nie było wyjścia.
O, energia, o, energia, energia.
Jasiek, weź cicho bądź.
Kurde. Nienawidzę energia. A! No kurde.
Jasiek, nie przeżywaj tego tak, cicho bądź, bo nie mogę się skupić.
Zobaczcie.
Oni tego nie widzą.
A. A ja mam kosmitę. Że, że tego kosmitę tego.
Tego robota, nie kosmitę. No, no jak ja miałam?
Jestem dinozaurem. Co tam jest? A, energia. No nie, ja nienawidzę tej energii.
Jasiek, no cicho, nie komentuj tego tak. Dobra, pokażę wam do wszystkich teraz przebrania. Mm. Yutani, Spike, Fresh, Tricky, Miss Maja, Bombot, Dino, Elf Triki, Malik, Buddy, Nikolaj, Biarkiobos, Jamie, Frank, Freezy, King, Lucy, Ninja, Tagbot, cicho, Tagbot, Tagbota Majaś, Tasha, Zoe, Prince i Brody.
Ja go miałem tamtego. No.
O Boże, ja zapominam, że tego nie ma.
Super jest ten bot. Ja lubię tego bota, to jest moja najulubieńsza postać i wreszcie ją mam. Co tam jest? O, energia.
No nie komentuj! Jaś.
O, wreszcie co to?
Box. Nie wiem, czy już swój rekord pobiłam, chyba nie.
Ej, też mam boks. Też mam boksa.
Aha, super.
O kurde, ja mam już dwieście. Ale i tak nie wiem, to mówiłem rekord. No bo ja mam aż do sześćset. A! O, wreszcie nie te radio.
O nie, no ja muszę to reklamę.
To mój rekord. To nie rekord. Twój rekord to pewnie dwieście.
Dobra.
Tak sobie myślę.
Ej, widzie... Co? Widzieliście tamto?
Sorry, że nic nie mówię, ale ja się skupiam.
Ja też.
Aaaa! O Boże.
Kurde, tutaj nic nie działało na skoku.
Dobra, cicho. A, no teraz ja nie mogłam nawet się zatrzymać. Jeszcze raz. Dwa, jeden. Okej. Budki, ale ja nie chcę. Jestem top runnerem! A nie. Ej, przegoniłam kogoś tego.
Me?
Nie, tak. Uuu.
A ja nie przegoniłem me.
A ja przegoniłam.
Nie no, ja też przegoniłem me. Ty jest najlepszy.
Bo ja mam dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset osiem. And the flexi complete is rocky. Shut up. Oh my god. Ding, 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 ding.
Słuchajcie, czy wbije sześćset?
Next.
Zostawcie łapkę w górę.
Thank you. Next.
Ajdź.
O wszystko będę się tak biła. Next.
Ja też będę się o wszystko bił.
Dobra, niestety już muszę zakończyć odcinek, a więc pa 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 pa.
Pa, pa, pa.